Hej, cześć i witajcie, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z nowej serii na kanale, czyli What Craft. Jest to gra coś typu Minecraft, tylko że na telefonie. Kolega mi ją polecił, no i myślę, że warto będzie ją sobie zagrać. Dobra, tak patrzę, to teraz mamy ten domek. Ale sobie coś na sobie. Wiecie, może do środka? Nie da się? Nie, tego nie mogę kupić, wykupić. Tak. Home back. Come back home. Aha. Czyli tak to wygląda. Czemu taki wielki świat? Po prostu. I co? I musimy, nie wiem, przejść grę, jakiś survival jest. No sobie zobaczmy. Gdybym chciał skraftować kamienny kilo, wtedy potrzebował takie rzeczy. Aha, i po wciśnięciu przycisku PIN widzę w lewym górnym rogu to, co muszę sobie zrobić, żeby to zdobyć. Rozumiem. Czyli kamień. A to jest jakiś ten jeż taki jakiś. Co mnie próbował zabić. To lepiej nie, do niego nie podchodzić. Wykopmy sobie ten kamień. I ha, już mam jeden kamień. Czyli o to chodzi, że muszę sobie pozbierać kamień, by zrobić te rzeczy, które chcę. Pszczoła. Gościu kulcami, co we mnie strzela. Ale szybki jest. I drugi kamień sobie wykopmy. Myślałem, że to będzie coś typu survival. <laughs> Ale to jest survival, ale już tak z pewnymi rzeczami, które mam. Trzyma kamienia mam. Ej. Aha, pierdzący komik. Chomik. Spoko, nie mam zamiaru was atakować.
Okej, no to zostałem. Trzeba uciekać, bo one są takie mocne. Te zwierzęta. Filmiki teraz będą trwały trochę krócej niż zawsze, ponieważ telefon mi nie przetwarza dokładnie tych wszystkich filmików, ja tak jakby chciał. Dlatego będę dla was nagrywał odcinki krótsze. Mam nawet rozplanowane jak, gdzie i kiedy, w której godzinie, w jakim czasie to zrobić. Jakiś drugi, inny biom. A to jest jakaś pijawka? Czy coś w tym stylu? Zróbmy sobie ten kamienny kilof najlepiej. Trzeba tego kamienia poszukać, bo widzę, że tutaj jakby w ogóle go nawet nie widzę. Co jest najgorsze. A to drugie to nawet nie wiem, gdzie, jak mam zdobyć. Jakieś stworzenie będzie specjalne do tego, żeby to zdobyć. Aha. Czekajcie chwilę. Dobra, powrót. O, ten powrót dużo bije. Nie wiem, jak zdobyć życie. Musiałem ten reklamę obejrzeć, żeby... Weźmy do domu może. Bo jakoś nie idzie mi tutaj bycie. Czyli mam znowu 55 życia. Okej, rozumiem. Chyba jednak nie rozumiem. Nie rozumiem całkowicie tej gry. Za chwilę się zobaczymy, kiedy zdobędę wszystkie rzeczy do kamiennego kilofa. Przed chwilą straciłem trochę życia przez to, że tego jeszcze próbowałem zdukować, ale nie mogę. Jakkolwiek. A to trzeba tak zdobyć, aha. Dobra, to za chwilę przyjdę, kiedy zdobędę te przedmioty. Teraz nigdzie nie mogę znaleźć slime'ów. O, pierwszy, którego znalazłem. I drugi od razu. Okej, za chwilę przyjdę. Patrzcie, co tu jest. Zrobiłem sobie reklamę i patrzcie, co znalazłem. Takiego dużego jeża. Jakbyś jakiś boss czy coś w stylu. Gonią mnie. Takie te... Jeździ właśnie ten taki drugi. Nie wiem, co to jest, ale na pewno nie odpuści mi. A nawet odpuściło.
Okej, to zdobyłem już te rzeczy, co chciałem. No i teraz patrzcie to. Mogę zdobyć to, ale potrzebuję tego, żeby zdobyć to. I mam moją upragnioną rzecz. Lepszy kilof. Co było celem obecnie? Czyli mam zrozumieć, po prostu gra polega na tym, żeby niszczyć różnych bossów. I co, i to tyle? No dobra, przetestowałem gierkę nawet spoko. Myślę, że dzisiaj się pojawią kolejne odcinki z tej gry, ale będę robił inne rzeczy, próbował stworzyć. Jak widzicie, mam tutaj takiego zwierzaka w ekwipunku. Nice'owo. No i co? Do widzenia, albo do zobaczenia.